Hej kochani, to znowu ja, Szwiepot, czyli dziupla z żywymi pszczołami w Starej Lipie. Przyjeżdżam tutaj od bardzo dawna, sprawdzając, jak tutaj zimują pszczoły, jak często są w stanie przetrwać yy, bez leczenia w dzikich miejscach. <laughs> Jak się to mówi, troszkę się tą dziuplą opiekuję, ale na ich zasadach, czyli nie ingeruję, a sprawdzam, oceniam, jak długo mogą w niej żyć. Najdłużej kiedy były, to były prawie dwa lata. Nigdy więcej się nie udało aż tak długo przezimować, żeby można było powiedzieć, że to są pszczoły wieloletnie. Nie w każdym roku się tutaj osiedlają pszczoły, czyli nie każdy rok y, skutkuje, że ta dziupla jest zapełniona pszczołami i tętni życiem. W tym roku są pszczoły, y, funkcjonują. Rójka nie jest duża, mała rójeczka, pewnie niedawno osadzona. Zimy nie przetrwała tamta rodzina. W tamtym roku nawet nie było, ale ostatniej zimy nie przetrwała rodzina i w tamtym roku nie było w ogóle zasiedlenia tej dziupli. W tym roku dopiero jest zasiedlenie. Cieszy oko, ale czy dadzą rady do przyszłego roku? Zobaczymy. Bardzo lubię to oceniać, sprawdzać, nie ingerując w ich życie, bo pamiętajcie, są takie roje, które bez naszej ingerencji muszą trwać, bo te trutnie z tych rojów są dla nas bezcenne. Miłego.